Uff, mój kochany domek. Juhu. Cześć ziomeczki, tutaj JuniorXD, a to jest pierwszy odcinek z serii Minecraft na modach. Yy, Minecraft na modach polega yy, na tym, że stwarzam swoją własną paczkę modów i po prostu gramy tutaj na survivalu, nie? No i tak, jak widzicie, są tu nowe stworzonka. Yy, no i oczywiście będzie trudniej. To jest taki dzik, nie wiem, on nie będzie atakował, dobrze. No, co? Kurde, dzik mnie atakuje. Mam lagi, nie zabiję go chyba. Oddalę się spokojnie, żeby mi nic nie zrobił. Okej, sorki, była mała przerwa, ale już jestem. Ym, no to zaczniemy od budowy jakiegoś domku. Ym, może nie będę budował domku, ym, ale czekajcie, zaraz coś wymyślę. I na jakim ja jestem trybie? Normalny, dobra. I na normalnym będziemy raczej grać. I pamiętam, że zainstalowałem takiego moda jak Timber. Co to jest? Nie wiem, nie chcę wiedzieć. Yy, I, I Timber to wiecie, na czym polega. Zburzycie jeden yy, klocek drewna. Klocek, co ja mówię? Blok drewna. Klocek. Yy, I wypada wam całe drzewo. Od dzików z daleka. No to najpierw trzeba jakieś drzewo znaleźć. Yy, ja się chyba boję tych dzików. Tak, super zwierzaki. Ops, coś mi nie działa ten yy, Timber. Nie wiem. No. Dobra, idę stąd. Będę tu bzyczeć. Yy, no to jakby tu zbudować dom? Nie wiem, czego mi nie działa ten mod Timber. Zainstalowałem go, pamiętam. Trudno. Poradzimy sobie bez niego.
I teraz pytanie, bardzo ważne. Gdzie my zamieszkamy? Mhm. Tak, to pytanie jest ym, bardzo skomplikowane. Ym, na razie wam na nie nie odpowiem, bo nie wiem, budować domek z drewna, czy, czy wykopać sobie domek. Ups, coś jest. Czekajcie, zlagowało. Dobra, sorka, już jestem. Nie wiem, co się stało, może wy wiecie, ale ja nie wiem. Ym, no to tak. Domek. Z czego zbudować domek? Mam pomysł. Zbuduję sobie domek z piasku. Ui. Tak, wiem, to jest dziwne, ale zbuduję sobie domek z piasku, żeby było ładnie. Tak. No i zanim ja to wszystko wykopię, trochę minie. Ostrzegam. I mija czas. Bardzo wesoło. Tak. To raczej nie wystarczy na domek. Mam wrażenie, że ten, ta cała przygoda będzie bardzo fajna. Okej. Nie ogarniam. Dobra, to dzisiaj sobie zaczniemy od takich jakby fundamentów. Na razie nie będę go kończył. No co jest? O kurde, jakie lagi. Nienawidzę budować z lagami. Nie no, lagi nie dobijają. Nie dam rady. Chociaż czekajcie. <clears throat> Dobra, dam może pauzę. No, fundamenty jakieś takie małe będą. Dobra, zaraz wracam. No i jak widzicie, to już są nasze fundamenty. Kiedyś sobie oczywiście powiększymy ten domek. Na razie nic nie trzeba. I tak, co nam będzie potrzebne? Trochę yy, desek. Na pewno sobie zrobimy yy, crafting table. Co ja robię? Crafting table.
No jejku, ale laguje. Dobra, hej, jestem już. To jest gotowy domek. Taki malutki, wiem. Piaskowy, fajny. I teraz y, trzeba będzie troszkę drewna sobie wziąć, bo będę trochę budował. Nie wiem, jakieś mieczyki. Jak zobaczyliście, że jest noc i no jest strasznie dużo potworków. Więc to trzeba będzie zrobić. Są mutanty, jak widzicie. Ups, jakoś tak. Widzicie, zombie mutant. No więc nie wiem, co zrobić. No coś trzeba wymyśleć. Najba- yy, najbardziej się boję creeperów, mutantów. Są straszne. No więc co zrobić? Hmm. Najlepiej jak wyłączę, um, włączę sobie Peacefula. Tak. Włączę na chwilę Peacefula. Wyjątkowo. I zaraz wrócę na normalny. Pamiętajcie, że to tylko wyjątek. Narobię trochę drzewa. Gdyby były y, owce, to bym zrobił sobie łóżko i by ta noc szybciej minęła. No ale nie ma jak. Nie ma owiec. Super. Jakoś sobie muszę poradzić. Z tego co pamiętam, to jeszcze mam tu zainstalowany mod yy, na meble, furniture mod. Blow. Oglądałem Blowa, fajny mod, spodobał mi się, zobaczymy, czy mi zadziała. Ale tutaj noce są po prostu straszne. No, nie można niczego tego nazwać, bo są po prostu straszne. Kura nie przyda mi się na razie, chociaż jestem głodny. To zaraz jak będę miał, yy, będę miał jakiś mieczyk czy coś. Ten odcinek dzisiejszy będzie króciutki, powoli będziemy kończyć. No więc narobimy sobie drewienka i no już będę was już żegnał. Dobra ludzie, widzimy się za niedługo. Na... Będziemy, będziemy grać jeszcze na Minecraft na modach na wakacjach. I oczywiście zapraszam was na, do oglądania yy, Wakacje z JuniorXD. Tak, to wam gwarantuję, że będzie za niedługo taki dłuższy odcinek na wakacje. No to teraz z wami się żegnam. Do zobaczenia następnym razem. Pa!